No hej, cześć stary. Nie uśmiecha mi się ten urlop. No stary, naprawdę, no nie mam ochoty, no. Przypomnieli sobie o jakichś durnych przepisach. No obudzili się nagle. Idioci. Ale co mnie to obchodzi? Słuchaj, chrzanię to, rozumiesz? Po prostu wracam jutro do roboty i tyle, no. I mogą mi naskoczyć, no co mi mogą zrobić? Nic. Słuchaj, nie będzie mi jakiś szczyl psuł projektu, rozumiesz? Nie będzie. No. Dobra, yy, muszę kończyć, bo autobus jedzie, wiesz? Dobra. Nara, cześć.
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Filipina Konopnicka, będę dzisiaj Państwa przewodnikiem. Właśnie wyjeżdżamy z budynku dworca. Proszę zwrócić uwagę na wspaniałe kielichy. Korespondują one z brutalistyczną tradycją oryginalnych kielichów. Takie kielichy możemy spotkać jedynie w Ameryce Południowej. A teraz zapraszam Państwa do miejsca zakwaterowania. Dla tego pana twój najlepszy drink.
Się robi.
Proszę bardzo, gwóźdź programu.
A wiesz, że jesteś pierwszą osobą, która za mną wysiadła?
Wcale mnie to nie dziwi.
No tak, tylko że ja nie wiem, kto jest większym osiołkiem, czy ci, którzy zostali, czy ty, który za mną wysiadłeś.
Oni. Ciągle mają klapki na oczach.
Tak, a co ty właśnie zauważyłeś?
Pustkę.
No to dowiedz się, co tak naprawdę lubisz i użyj całej swojej energii, żeby to zdobyć.